Po drogach Chin, Europy, ale też i Polski jeździ coraz więcej nowych pojazdów elektrycznych. Dzisiaj w Ambasadzie Polskiej spotykają się eksperci, żeby dyskutować o przyszłości i nowym modelu współpracy polsko-chińskiej w branży motoryzacyjnej. Szukają oni korzystnych rozwiązań, w ramach których obie strony będą dzielić się zasobami i wiedzą.
Polska ma bardzo rozwinięty sektor motoryzacyjny, specjalizuje się w zasadzie od, w nim już od trzydziestu lat. Ma wiele firm, które wyspecjalizowały się, co prawda na niższym poziomie łańcucha dostaw, ale jednak tych firm mamy całkiem sporo. Po drugie, leży w bardzo ciekawym regionie, gdzie, tych, gdzie poddostawców dla motoryzacji jest cała rzesza. No ponadto Polska jest położona bardzo ciekawie geograficznie, ponieważ jest jedynym krajem na przykład regionu, który ma bezpośredni dostęp do morza, ma świetnie rozwijające się porty, dużo połączeń bezpośrednich z Chinami, z rynkiem chińskim. No plus ostatni, nie mniej ważny element to jest, to jest jednak też yy, utalentowani ludzie.
Utalentowani Polacy wpadli też na pomysł stworzenia specjalnych stref ekonomicznych, jak ta największa wokół Katowic, w ramach której działa wiele firm motoryzacyjnych i jej najnowsze dziecko Electromobility Poland, planująca joint venture z chińskim partnerem.
Dlaczego z chińskim? Dlatego, że tu jest leadership globalny w tym momencie, jeśli chodzi o samochody elektryczne. Tu jest innowacja, więc to jest najlepszy partner, który, którego moglibyśmy sobie wybierać. Dlatego chcemy stworzyć hub rozwojowo-produkcyjny i produkować elektryki i podbijać Europę. Ale my mówimy tutaj o wspólnym działaniu, o kooperacji, która nie jest kooperacją typu sto procent chińskiego, tylko to jest kooperacja myśli europejskiej dla europejskiego klienta.
Katowicka Specjalna Strefa Ekonomiczna jest jeden z najlepszych stref ekonomicznych w Europie. Ma ogromny potencjał, ale też ma klaster Silesia Automotive and Advanced Manufacturing, czyli tak właściwie platformę współpracy dwieście sześćdziesiąt podmiotów, w tym sto trzydzieści firm z motoryzacji, ale również ponad siedemdziesiąt firm z obszaru robotyki, automatyki i informatyzacji.
Polscy eksperci przyznają, że spojrzenie w stronę Chin, jeśli chodzi o rozwój i innowacje, to właściwy kierunek. Ale celem jest nie zastąpienie polskiego przemysłu chińskim, tylko wzajemnie korzystna współpraca.
Ja myślę, że Chiny są swego rodzaju wzorcem bardzo udanej polityki przemysłowej. To znaczy dosyć asertywnego walczenia o swoje interesy i tworzenia systemu gospodarczego, który zaczyna pracować na chińskie firmy, pozwala im się skalować, pozwala im się rozwijać technologicznie. I kiedy się spotkają te dwie logiki, nasza i chińska, nie zawsze jest miło, czasem trzeszczy, ale moim zdaniem z punktu widzenia uczenia się, Chińczycy po prostu osiągnęli wielki sukces.
Ale w tym regionie, w którym Polska się znajduje, jest duża konkurencja i to też w tej branży.
To prawda. Tutaj takim największym konkurentem dla Polski w przyciąganiu inwestycji mogą, można powiedzieć, że są Węgry.
które, które rzeczywiście też bardzo mocno adresują swoją ofertę do Chin. Natomiast wydaje się, że Węgry już nasyciły się inwestycjami, nie, nie do końca mają miejsca, gdzie mogłyby pomieścić kolejne inwestycje. Ponadto no, na, na Węgrzech wyraźnie brakuje pracowników, tak? Więc wydaje się, że tutaj Polska jest na, obecnie na silniejszej pozycji.
Jesteśmy gotowi do takiej kooperacji i taka stworzenie takiej od momentu decyzji do momentu produkcji to jest około dwudziestu miesięcy.
I byłby pan optymistą, że to się uda?
Jeśli, i mam taką nadzieję, strona chińska wyjdzie z konstruktywną ofertą, w której mimo wszystko będą musieli oddać trochę udziału w rynku, lokalizacji produkcji, a być może technologii, w zamian za wygaszenie tych problemów, to ja jestem w tym wymiarze optymistyczny, chociaż myślę, że jesteśmy dopiero na początku drogi.
Uczenie się od Chin jest dla nas inspirujące, mówili eksperci na temat możliwości rozwoju branży motoryzacyjnej w Polsce. A przyświecające im hasło wyzwania to możliwości pozwala na otwarte spojrzenie i podejmowanie ryzyka biznesowego.